Jeden z największych poligonów w Polsce. Powierzchnia ponad 17 tysięcy hektarów, długość granic ponad 70 kilometrów. To tu ćwiczą żołnierze z giżyckich jednostek, zresztą ćwiczenia na tym poligonie odbywają żołnierze z całej Polski. Dziś o tym, co na poligonie Bemowo Piskie dzieje się podczas ćwiczeń, a czego zwykły człowiek zobaczyć nie może.
Znajdujemy się na poligonie Wojsk Lądowych Bemowo Piskie, wcześniej Orzysz. Jest to drugi co do wielkości poligon w Polsce, a bodajże czwarty chyba w Europie. Przynajmniej tej Europie, do której my przynależymy, czyli na której szkole się wojska NATO. Poligon powstał w połowie XIX wieku na potrzeby wówczas stacjonującej tu na tym obszarze armii pruskiej. I od tego czasu ten poligon jest praktycznie bez przerw wykorzystywany na potrzeby wojsk lądowych. Pierwotnie był to najpierw poligon artyleryjski, tylko artyleryjski, ale z biegiem czasu, a szczególnie po I wojnie światowej, został to również wykorzystywany na potrzeby piechoty.
Ja tam przedzwonię też, dobra. Na razie.
Jest to transporter opancerzony współczesnego pola walki BWP-1, inaczej jeszcze BMP-765.
Do jakich zadań jest wykorzystywany na polu walki?
Przede wszystkim do niszczenia opancerzonych środków przeciwnika, jak też i siły żywej, bo ma w swoim wyposażeniu wieloraki sprzęt i uzbrojenie.
Czołg T-72 służy do niszczenia środków przeciwpancernych oraz środków żywych przeciwnika. Parametry wozu: armata 125 mm.
Jaki zasięg odległościowy?
Zasięg skuteczny około 4000 metrów. Zasięg taki maksymalny 9600. Załoga składa się z trzech członków załogi, czyli dowódca, działonowy i kierowca czołgu. Do tego dochodzi jeszcze karabin wielkokalibrowy, karabin NSWT o kalibrze 12,7 mm oraz karabin do niszczenia środków żywych 7,62 mm.
Stoimy przed zestawem artyleryjsko-rakietowym wzór 23-2S, który jest zamontowany na starze 266 Hibneryt. Kaliber zestawu 23 mm. Dodatkowo na zestawie rakietowym można zamontować dwie rakiety strzały S2M.
Proszę powiedzieć, do jakich działań wojennych przeznaczony jest ten sprzęt?
Zestaw artyleryjsko-rakietowy wzór 23-2S służy do niszczenia siły żywej nieprzyjaciela, celów lekko opancerzonych, naziemnych, jak i powietrznych. Dodatkowo są zniszczone gniazda karabinów maszynowych.